Dzień dobry, nazywam się Ewa Wiśniewska, jestem terapeutą integracji sensorycznej i fizjoterapeutą. Zapraszam na zabawy sensoryczne, które możecie wykonać razem ze swoimi dziećmi w domu. Zabawa z przenoszeniem piłeczek do wyznaczonego miejsca. Potrzebny będzie pojemnik z wiórami albo z pociętym papierem, gdzie są ukryte piłeczki o różnej fakturze, miękkie, twarde, włochate. I Marianka będzie poszukiwała tych kulek w pudełku. Jak już znajdzie, to położy je na poduszeczce i za pomocą poduszeczki przetransportuje je do wyznaczonego miejsca. To jest taśma klejąca, która jest rozciągnięta pomiędzy dwa krzesełka. I powrót. Tutaj zmienia sposoby przemieszczania się. Możemy zapytać dziecko, jaka to jest piłeczka, czy jest miękka, czy jest twarda, jaki ma kolor. Ćwiczenie. O, tutaj Marianka akurat zmienia sposób transportowania piłeczki i to też jest ok. Ćwiczenie kształtuje układ dotykowy. Rozpoznajemy faktury piłeczek, plus do tego dotyk wiórów daje nam takie uczucie lekkie na dłoniach, nie zawsze przyjemne dla niektórych dzieci. Układ przedsionkowy poprzez przemieszczanie się i propriocepcja na dłonie, na kończyny górne. Zabawa wieżyka. Zadanie Marianki będzie przeniesienie woreczków do wyznaczonego miejsca na plecach, tak jak jeżyk przenosi różne rzeczy na pleckach. Przygotowujemy dość ciężki woreczek, może to być jakaś maskotka, poduszka i prosimy dziecko, żeby przeczworakowało do wyznaczonego miejsca. Mariance teraz akurat troszeczkę woreczek spadł. Możemy pomóc dziecku. Nie zawsze wszystko wychodzi, bo to są trudne dość ćwiczenia.
Ale przy pomocy dorosłego na pewno sobie poradzi. O. I dalej. Świetnie sobie poradziła, dokończyła zadanie. Tutaj kształtujemy naprzemienność kończyn dolnych i górnych podczas czworakowania. Dodatkowo stymulacja proprioceptywna poprzez nałożenie woreczka na plecy. I układ przedsionkowy, tak? Bo dziecko się przemieszcza, czasami dowolnym sposobem albo różnym sposobem. Dodatkowo tutaj ustawiłam przeszkody, które Marianka omija i kształtuje tutaj poruszanie się w przestrzeni. Slalom. Super sobie radzi. O tak. Brawo. I zakończone zadanie. Zabawa w gniazdo. Najlepiej razem z dzieckiem zbudować gniazdko. Możemy do tego wykorzystać poduszki, albo oponę, albo kółko do pływania, okryć kocykiem, maskotkami. Dziecko siedzi w środku, gdzie czuje się bezpiecznie. To od razu określamy schemat ciała, wyciszamy. Dodatkowo wprowadzamy stymulację dźwiękową. Może być jakaś grzechotka albo dzwoneczek. Zawiązujemy dziecku oczy i chodzimy dookoła po cichutku. Dziecko wskazuje miejsce, gdzie słyszy dźwięk. Zabawa wyciszająca, która też buduje schemat swojego ciała i wpływa też na propriocepcję. Dziecko leży na dywanie czy na łóżku. Potrzebne będą nam chustki, mogą to też być tasiemki albo szaliki, coś, co możemy zawiązać. Zawiązujemy je na różnych częściach ciała. Dziecko może je nazywać, możemy zapytać, co teraz robię, jaką część ciała zawiązuję, a młodszemu dziecku mówimy, tak, teraz zawiązuję Twój brzuszek, teraz zawiązuję Twoją rączkę. Można to zrobić z otwartymi oczkami lub bez kontroli wzroku. Dziecko może mieć zamknięte oczy i opowiadać, co teraz czuję, tak? Którą część ciała dotykam. Oczywiście zawiązujemy tak te chustki, żeby dziecko później mogło się z tego uwolnić, łatwo rozwiązać. Czyli nie na supełek, tylko tak delikatnie, ale troszkę zaciskamy, tak, żeby było czuć ciało. Dodatkowo na sam koniec przykryłam jeszcze Mariankę kocykiem i troszkę ją pouciskałam, żeby nakreślić ten schemat ciała.
Wyciszyć. I kolejnym zadaniem dziecka będzie uwolnienie się z tego pakunku. No to zawsze sprawia radość dzieciom. Też od razu ćwiczy motorykę małą z rozwiązywania chusteczek. Brawo, udało się.